Cześć, siemanko, z tej strony Mino, a w dzisiejszym odcinku będziemy grać Minecrafta na moim serwerze, za którego płacę. Będzie fajne. I mam dziwnego kolega. I ogólnie sprawa jest taka, że trzeba też przestać, dziękuję. E, kolega trochę odtentegowało. Ogólnie sprawa jest prosta. Mam już diamentowe rzeczy i żelazne, ponieważ mi się nudziło. Teraz spoko. No. Więc dzisiaj sobie zagramy chwilkę i chcę wam pokazać moją bazę piękną. Będzie na wejście. Chcieli mi zdejmą film. Tylko zdejmą mi film, no trudno. Demotyzację dostanę z ciebie. Ja łazić potrafię. No o, wreszcie. Ogólnie chciałem zobaczyć, bo zrobiłem sam taką bardzo piękną farmę. Taką. Tylko że ona nadal się nie zrobiła, potrzebujemy farmę świnek, bo jedzenie nie mieć. Tak, trzeba mieć, trzeba wiedzieć. Więc to jest bardzo ważne poczytać ten sam, bez niego nasz myśl, jak dobrze nie układzie zrobią. Coś tam. Nie wiem, nie znam na biologii. Nie no, tak szczerze to po prostu zapraszam na Discorda. I oprócz tego, że zapraszam na Discorda, zapraszam też na Discordzie, będzie IP i będziemy gramy, nie? Więc zapraszam, mordy. Tak ogólnie. Dzisiaj będziemy z moim kolegą. Takiego. No tak. No widzicie chyba. Nie no, żartujemy YouTube, tak? To są tylko żarty. Mi strasznie loguje, dlatego chyba nie będziemy, nie no, będziemy chyba na Minecraft, ale zapowiadam, że niedługo będzie live! Wielki live! Właśnie odnośnie tego Minecrafta. Do zobaczenia, elo!